Your beliefs, which villages to tame and which to burn. So I'll ask you once again, Samurai, do you surrender?
Hej, to nie to, żebym stworzył ludzi pijących końską krew.
To nie prośba i jej to komar.
To było nieporozumienie.
Raczej strachliwe. Taka na nas liczy.
Lubię dzieciaka, ale to lekkomyślność. Szkoda zachodu.
Damy radę.
To ten samuraj?
Mów mi pan Sakai.
Wybacz, mój panie. Jestem Kenji. Poczciwy kupiec. Warzelnik sake.
I największy oszust na wyspie. Dlatego pomoże uratować mojego brata z Zatoki Azamo.
To miasto, to twierdza.
Jeśli zajął je wróg, będziemy potrzebować całej armii.
Albo jednego dostawcy sake.
<laughs> Nie ma szans.
Przygotuj swoją sakę. Omówimy plan po drodze.
Napijmy się najpierw. Pogadajmy.
Już, Kenji.
Gdy zbliżymy się do miasta, schowacie się na wozie z sake.
Nie przeszukają go?
Już nie. Zawsze sprzedaję im tę samą sakę. Uwielbiają moje dars. Dars, mulgu! Dawaj, dars, dawaj!
Robisz interesy z wrogiem!
Dostarczam im gorzałę i uchodzę z życiem. Gotowe. Na pewno chcecie to zrobić?
Dla Taki wszystko.
Jak wygląda sytuacja w Azamo?
Część ludzi walczyła. Ocalali są teraz jeńcami albo niewolnikami.
I nie widziałeś Taki?
Nie. Ale ktoś od kilku dni pracuje w kuźni. Może to twój brat?
Kiedy się poznaliście?
Ach, kiedy byłam młoda i głupia.
Dopiero zaczynałem warzyć sakę. Juna kupiła pierwszą partię.
Smakowała jak szczyny, ale była tania.
Przez jakiś czas Taka pomagał mi w sprzedaży, ale był za miękki.
Ludzie wciskali mu łzawe historyjki, a on dawał im sakę. Za darmo. Mongołowie!
Niech to! Właźcie na wóz, szybko!
Nie jest ich wielu. Dam im radę.
Nie, Jin. Taka jest tak blisko. Proszę.
Niech będzie.
Bądźcie czujni! Mogą przeszukać wóz!
Mówiłeś, że tego nie robią.
Przy bramie do miasta nigdy nie zapuszczali się aż tu! Moje ręce, proszę. Ty, stój! Dars! Dars dla Zatoki Azamo! A, Dars, szybko! Jeszcze tylko kawałek.
Co to były za krzyki?
Mniejsza z tym, ciszej.
Właśnie przez to przechodzi taka?
Twój brat jest wprawnym kowalem. Nie mogą go tak traktować.
Tego nie wiemy.
Zbliżamy się, cicho. Uff, nie wierzę, że się udało. O nie! Ktoś najwyraźniej wnerwił Mongołów. Spalili pół miasta. Tutaj się rozejdziemy.
Mają być pijani i nierozważni.
Zrobię, co mogę.
Uważaj, Kenji.
Pan też, panie Sakai.
Taka na nas czeka. Chodźmy.
Gdy już skończymy, spotkamy się na rozdrożu za miastem.
Musimy obrać punkt i pójść na zwiady.
Tędy.
Pamiętaj, albo załatwimy to po cichu.
Albo więźniowie zginą. Wiem.
Najeźdźcy! O, jesteście spragnieni? Chodźcie, mam tu pyszne dars! Dławcie się.
Tutaj. Patrz, przy bramie.
Dowódca, handlarz niewolników.
Drań.
Sprawdza stan więźniów, jakby byli trzodą.
Może zaprowadzi nas do Taki.
Za nim.
Чи харав уу?
Яасан бэ?
Тэнд нэг юм хөдөлсөн. Би самурайг харсан. Энийг хараа.
Харчлаа. Яг уу.
Чи харав уу? Ой, өнөөхийг чи харлаа.
Хөөе! Харав уу?
А? Тэнд нэг юм хөдөлсөн. Тэнд нэг юм хөдөлсөн.
Догогин соком. Биегийн шата.
Tace pewnie nic nie jest. Nie próbowałby uciec.
Chodźmy.
Хаан тушаа.
Nie będę waszym niewolnikiem!
Taki problem.
Wasz kowal, Taka, pracuje niechlujnie. Próbuje wam zaszkodzić.
Wiedziałam, taka to jest.
To jedyny kowal.
O, też jestem kowalem. Poradzę sobie znacznie lepiej.
Dwóch nie wykarmię. Pozbędę się go. Ale ty lepiej się wykaż.
Łajdak zabije Takę!
Rynek roi się od Mongołów.
Nie możemy go zgubić, jeżeli dopadnie Takę.
Trzymaj się blisko, Yuno. Znajdę przejście.
Handlarz.
Nie może uciec.
Nie, proszę. Muszę odpocząć.
To taka.
Proszę! Juna!
Taka! Co ci zrobili? Jesteś bezpieczny.
Musimy ruszać.
Nie możemy. Złapią nas, tak jak innych.
To pan Sakai. Ochroni nas.
Musisz mi zaufać, Tako. Potrzebujemy cię.
Spróbuję, mój panie.
Niedaleko jest brama. Więc nie uciekniemy.
Znaleźli handlarza.
Zabiją nas, chowajmy się!
Nie, idziemy dalej.
Możemy wejść po skrzyniach.
Dokąd idziemy?
Kenji czeka na skrzyżowaniu dróg.
Kenji jest z wami?
Jeśli wyszedł z tego cało.
Чи үхтэл болсон! Бүгдийг нь самоцрай!
Konie! Idą po nas!
W trawę! Nie wychylajcie się!
To Kenji!
Taka! Udało ci się!
Szli za tobą?
Nie, ale nie mogę wrócić do siebie. Pełno tam Mongołów.
Ruszajmy.
Musimy się oddalić od Zatoki Azamo.
Dobry z ciebie konik.
Nie widziałam Mongołów od świtu. Mamy spokój.
Zastanówmy się, co dalej.
Jest takie miejsce, z którego widać większość Izuhary.
Wszyscy cali?
Cali, tylko marzą o śnie i napitku.
Mogę wam w tym pomóc.
Taka. Ciągle milczysz.
Pierwszy raz od dawna nie czuję, że zaraz zginę. Panie, jestem wdzięczny. A skąd znasz Kenjiego i moją siostrę?
Zawdzięczam Junie życie.
<laughs> Więc coś nas łączy.
Nie przywykłem do całonocnej jazdy.
Komatsu jest za tym grzbietem.
Mają kuźnię.
Jedną z najlepszych na wyspie.
Można tam wyrobić narzędzia, które pomogą Jinowi dostać się na zamek Kaneda. Co ty na to, Taka?
Panie, w podzięce za wolność zrobię wszystko.
Dziękuję. Tako, Kenji. Odpocznijcie. Długo tu nie zostaniemy. Jak się czujesz?
Odzyskałam mojego brata.
Jest rozbity. Dotrzecie bezpiecznie do Komatsu?
Potrzebuję tylko snu i posiłku.
Twój brat nie był jedynym więźniem w Zatoce Azamo.
Chcesz ich uwolnić.
I wymierzyć karę ciemiężcom.
Dobrze.
Jedźcie do Komatsu. Dołączę do was.
Jin, dziękuję.